To jest jakiś Polak w enemy? Chyba nie. Ty, ale na chuj mi armor, jak ja gram na A P K? Czy ja nie jestem kompletnej pi... aktualnie? No nie wiem, nie da się grać, no nie da się grać, jak... Fajne matchupy ci doczują, a takie to grasz. I tak potrzebuję Thornmaila, no to muszę to kupić. Nice runes? Ale co to mam za runy? No Aftershock, dobra. A czemu mówisz, że Ireli? Bo tak było napisane? Tak, było napisane. A nazwa jest tylko stary. Ja zmieniłem te runy na szybkości. Runki normalne.
Ciach, bajera, hamuj gadkę piętą, mordo, ciach, bajera, ciach, bajera.
<laughs> Nie no, proszę cię, zostaw mnie.
Powiedział
No kurwa.
poszło sprzęgło.
Jakie niesprawiedliwe życie, no.
Bajera, ciach, bajera. Nie widziałem, nie słyszałem, a jak byłem, to spałem.
No ja p***ole, ile?
Bajera, ciach, w policyjnym
Jak się gra ten... Da, daj mi expa. Nie, no to podchodzi.
O, miałem te buty tylko dwa razy na sobie.
Expik, expik.
Jakie są gierki?
Dobra.
Byłem się w nich trzy razy pod rząd.
Dużo jest gierek zależy jakie lubisz, dla mnie kurwa możesz nawet streama odpalić i napierdalać wszystko, tylko nie ta liga X D opcji jest naprawdę wiele, sa gierki na oneshota na parę streamów tramowe solo nie wymyślal na pewno sa takie gierki.
Jak Bożena jej łapy było ciocie. Trochę ściągał mi się kot. O, wszystko co moje za pieniądze jest Tego jadłem czasa tuk-tuk.
Cio, cio, cio. <laughs> Jest taka intense fight.
Nie tylko na jego tylko parę Co ja tu
Dobra, jeszcze jeden armorek. Dobra, idziemy. Tylko żeby fa- Dobra, nie straciłem żadnego expika, jest dobrze. Spokojnie.
Pieniądz mafia.
Jak... To jest mądre.
Na get, co mi się niby opłaca?
Uwierzcie mi.
Robię muzykę i ciuchy. Cały czas.
Widzisz to? Widzisz jak go koszę?
To smok.
Ho, ho!
ciach, bajera, ciach, bajera. Hamuj gadkę piętą, mordo, ciach, bajera, ciach, bajera, ciach, bajera. Powiedział co wiedział. Poszło sprzęgło, ciach,
Pomysł z ta Korea dojebany.
Ho, ho!
Byłoby cię zobaczyć grającego na Korei.
ciach, bajera. Nie widziałem, nie słyszałem, a jak byłem, to spałem.
Zasmakujesz tamtejszego solo skleszku plus zwiedzisz ten kraj.
Ciach, bajera, ciach, bajera.
Kiedy miałbyś pojechać do Korei z ryba?
W policyjnym państwie żyję ponad
Dobra, jak mam... Nie mam jak przepuszować linię, jest źle.
trapką, to jest enkro. Ja pływam głęboko, nie złapiesz mnie wędką.
No jest chujnia.
To inna liga, nie policja, a Interpol. Malik poradnik, jak wyprać hajs lepiej niż
Lepiej niż purple.
Siema wys i kurwy z czatu od paru tygodni ciągle pisze z laksą, jest wszystko zajebiście, gadka się klei,
Szczeka przez końcą na ciuszeniu pół. Podpisuj ten weksel.
No, lubię te tematy.
ale wczoraj mi napisała jak zaczęliśmy pisać o bardziej prywatnych rzecz, że na razie na sile nie szuka chłopaka, próbować z nią dalej czy lepiej odpuścić?
Ogarniaj ten weksel, cash bez przelewu. Plus siedem osiem jeden dwa dzwoni do mnie Peter.
No powiedziała ci, że nie szuka chłopaka, no to chyba nie ma co, jakby wiesz, napastować ją, tak? Yy, pomysł z tą Koreą dojebany, fajnie byłoby cię zobaczyć grającego na Korei, zasmakujesz pierwszego soloku i zwiedzisz ten kraj. Kiedy miałem pojechać do Korei? Yy, nie wiem kiedy, wydaje mi się w pierwszej połowie
Do ciach, Ciach.
Albo... Bo teraz są... Na sezony będą dwa, tak? Mi się wydaje.
Wiedział, co wiedział.
Będzie w połowie reset.
Sprzęgło, ciach, bajera, bajera.
Coś takiego mieli zrobić. Czy się mylę?
Nie widziałem, nie słyszałem, a jak byłem, to spałem. Ciach, bajera, ciach, bajera. Policyjnym ponad prawo.
Ty nie no, zobacz, jak ja ją kroję. Ty, dobrze jest. Dwa splity, a nie sezony. I co to znaczy splity? To będzie ten reset rank w połowie, czy nie?
Zakładam maskę przed niechcianym wzrokiem, twarz chronię swą i czekam cały dzień na czas, gdy ją mogę zdjąć.
Ty, co to było? Jak to się nazywało?
Muszę nosić ją codziennie parę godzin, by kiedyś móc powiedzieć, że w niej nie chcę dalej chodzić. Zakładam maskę przed niechcianym wzrokiem, twarz chronię swą i czekam cały dzień na czas, gdy ją mogę zdjąć.
A, bo złe myśli.
Lecz muszę nosić ją codziennie parę godzin, by kiedyś móc powiedzieć, że w niej nie chcę dalej chodzić. Siódma rano, wyłączyłem pięć budzików przez sen. Nieważne, która jest pobudka, zawsze jest za wcześnie. To test jest, jak co dzień, więc się będę trudził testem.
Wszyscy zapamiętamy widocznie.
By osiągnąć sukces, trzeba najpierw przetrwać w mieście.
Każdemu kurwa jakiś tam w głowie zostało.
Maska przygotowana, zawsze uwierająca. Już czeka na mnie przy drzwiach na modłę kuriera gońca.
No nie mam aftershocka, więc nie wiem, czy go zabiję.
Chcę ściągnąć ją z siebie i zrzucić, by dosięgać słońca.
O kurwa, Diana.
Sprowadza mnie na ziemię cierpię i to nie do końca.
Niedobrze. Ej, czemu mi uciekłeś?
Chcę chronić swoje ja, więc przymusowo je w masce zamykam. Co woli pracodawcę, że od lat układę tę maskę na bitach. I żygam tym, że drżę, że ktoś mnie o tę maskę zapyta. Zanim dojrzeję, by ją odrzucić, dostanę jak tytan.
No nie wiem, ale... Jakby ten Kayn przeskoczył stąd tutaj, zamiast tu się już bić.
Tożsamość jest, jest tylko fasadą. Jebana maska, życie dzielone, praca do mnie wraca, do mnie rykoszetem.
Wydaje mi się, że to było złe z jego strony.
Sięgaj po zdobytą metę, ale najpierw trzeba zacząć żyć.
Zjebał mi. No nie, ale co piszesz znak zapytania? Co mogłem zrobić innego?
Wzrokiem twarz chronię swą i czekam cały dzień na czas, gdy ją mogę zdjąć. Muszę nosić ją codziennie parę godzin, by kiedyś móc powiedzieć, że w niej nie chcę dalej chodzić.
Czemu on się tu nie bił po prostu?
Zakładam maskę przed niechcianym wzrokiem, twarz chronię swą i czekam cały dzień na czas, gdy ją mogę zdjąć.
A, bo wy po prostu puszujecie mi linię.
Lecz muszę nosić ją codziennie parę godzin, by kiedyś móc powiedzieć, że w niej nie chcę dalej chodzić. Ratuj jakimś poradnikiem, może on się przyda mi.
W? No ta, ale... Ty, ja miałem W?
Tu szybko wydać płytę, żyjąc trybem tylko weekend.
Użyłem tylko W?
Mógłbym zgrywać smutnym być za kilka cyfer lub na pełnej wczucie mówić o swym fiucie, że jest dynamitem. Nie uciekam z maski w maskę.
Cinkorp, jesteś na streamie, bo do mnie piszesz na Messengerze, nie mam jak za telefon złapać.
Z maski pod maskę znaczy śmierć. Siema Joe Black, czasem mówię sobie Tomek się nie gniewaj w ogóle, ale rozwiązania szukaj w sobie głąbie, a nie w Google.
Nie użyłem.
Znowu zarywam tu kolejną nockę i rano wyglądam jak weź mnie dobi.
Okej.
Zakładam maskę, nie dość, że przyjdę, to ktoś mi tu coś każe jeszcze robić. Znowu ten rok miał być mój, już się kwiecień robi. Płytę mogę w lecie zrobić, przyjdzie jesień w zimie gigi będę łowił. Kolejne progi, zaprasza mnie nowa fucha. Znów wylecę lub się zwolnię, jak mi każą głąba słuchać. Dzięki temu, że jest cel i wrodzona pogoda ducha, to nieważna jest robota, z pracy to od nowa szuka.
Ty, plejcik. Dam radę, nie?
I wiem, że nie będę już długo się męczył, bo dawno odbywa się wojna domowa.
Nie.
I nadchodzi moment, że pokażę twarz, bo maskę mam zamiar do końca pochować.
Kurwa.
Przed niechcianym wzrokiem twarz chronię swą i czekam cały dzień na czas, gdy ją mogę zdjąć. Lecz muszę nosić ją codziennie parę godzin,
Ale farmi się tym trochę chujowo, jak są miniony obok ciebie. A to jest Diana z mida w ogóle, ty, to nie jest dżungler.
Zakładam maskę przed niechcianym wzrokiem, twarz chronię swą i czekam cały dzień na czas, gdy ją mogę zdjąć.
Tylko ja mam takiego pecha.
Lecz muszę nosić ją codziennie parę godzin, by kiedyś móc powiedzieć, że w niej nie chcę dalej chodzić.
Wstaję o dwudziestej trzeciej? Jestem ciekaw, czy xayoo w tym roku, w tym roku, w tym miesiącu odpali.
Zakładam maskę, zakładam maskę, chociaż mnie nie chce dalej chodzić. Zakładam maskę, chociaż mnie nie chce dalej chodzić.
Maskę, chociaż mnie nie chce dalej chodzić. Kryje mi twarz i odbiera powietrze.
Kogo ten Tormaj? Powiedz mi cztery A P.
Niech trwa, nie dociera to jeszcze.
Wy autoatakerów, jakich jak Gwen, Diana, M F K.
Powietrze, nic się nie zmienia, znów to samo teraz co wcześniej.
Yy, w...
Siedzę w masce. Jak mam się czuć w pracy przez to? Przez otwory w masce widzę tylko pół prawdy. To nie tak, że celowo szukam znów zwady.
Jak to się nazywa?
Zresztą zamiast wyjść do pracy wolę dać wyjść z szuflady tekstu.
W miniony przede wszystkim. Kurwa, ile?
Tak, tak. Ślepy na cele korporacji, ufam zmysłom.
Nie, no to jest taki matchup niewygrywalny.
Wierzę, że żmudna droga nie równa się trudna przyszłość. Znów na terenie wroga cudy się już uda czysto. Mógłbym pytać Boga, czy już pora jest w chuj rzucać wszystko. Wszystko? Jakiego Boga, jeśli mogę tylko winić siebie? To przez to wszystko, że jesteś pizdą, leniwy zjebie. Jedyny powód, czemu nie jesteś na fali dzisiaj, to, że w domu nie siedzisz, ma palisz splifa.
Ile? Przepraszam, pewnie przester wyjebał, ale...
Prącia, smutna żaba J P G będą ci wstawiali w komcia. Chuja dawać siebie chcę, chcę by uznawali.
Ile ta nuta już trwa? Weź to skipnij. Ej, czemu to bije milion? Kurwa, ta postać jest tak niesprawiedliwa. Masz tylko armor? No i co z tego, że mam armor? No tak mam armor, to no nie powinno być czterysta sku.
I want money, and I can think about a different thing. I want money. I show you how to get it different ways. I want talk about that shit every day. I be scoping. Posting with my bros in the fridge. Just woke up a hoe, even though she on my dick. And bro, I got a problem cause these niggas don't listen. Going out bad, always mad about a woman. You a rookie, a pussy, I'm a boss.
No wiem, że true damage, no ale to i tak jest niesprawiedliwe, no.
Next. Always keep a Glock on my bed. Simple. I don't gotta talk for respect. No, simple. I want this a nigga if they dead. It's a beam. I like it when it's green, but it's red. All black. I pull up in this whip.
Nie wiem, no! Dlaczego ona tak kroi tak, no? Tak mocno kroi! Dlaczego ona tak mocno kroi? To kompletnie jest niesprawiedliwe.
I go under the Chanel. I don't even know, but that every time.
No kurwa, no! Ileż można bić damage'a, no? Jestem, ona jest tylko Gwen!
Post, yeah.
Gwen z Blasting Wandem, a bije milion!
All sad. Niggas you had.
I wkurwiają te postki. Czemu taka gra startuje? Taka gra musi wystartować, a jak...
Bag, yeah.
A jak gram, kurwa...
Back, yeah. I hit it
A, a jak mam lobby idealne, jest Master Yone, to musi zdodżować ktoś.
from the police.
Za każdym razem to samo.
Peace on me.
Czekać na lobby dwadzieścia minut, żeby potem się działo to, co się dzieje. Z najgorszym matchupem kończyć i ja bym musiał dodżować, a mi się po prostu nie chce czekać.
Me, on your knees. <laughs> Bitch, get on your knees.
Ja pierdaczę.
All I think about is getting paid. I don't got a bitch on my face playing games with money.
Jak tam Maxiu w nowym roku? Orasz se kurewki czy trzymamy
And I can
Nic nie oram, żadnej gry jeszcze nie wygrałem.
formę?
show you how to get it different ways. I want about that shit every day.
A to jest trzecia w tym roku.
I'm
Fajne.
Siemka.
posting with my bros in the cup of hoe, even though she on my dick.
Siemka do Marek.
Why, bro, I got a problem cause these niggas don't listen. Going out
Chyba sobie nożyczki kurwa kupię, jak to takie O P broń.
a pussy, I'm a boss, I'm a vet. If I don't got this wallet, it's a bullet to your neck. Neck, simple. Always keep a Glock on my bed. Simple. I don't gotta talk for respect. No, simple. I want this
Może się bije jak nie ma staków? Kurwa, ale ciężko jest nabić cztery staki, ci powiem na Gwen. Ale jest ciężko nabić cztery staki.
Wake up.
Pomóż mi, przepuszuj tą linię ze mną.
Nie chuj z tą grą, no. Ale mu zadałem damage'a. Ale obrażeń. <laughs>
To jest D J Dex! To po bitach, yo! Raz, raz, sprawdź to.
On gra tym w ogóle, czy on losowo to piknął, bo zobaczył Rammusa na topie?
Po bitach na kurwia niczym ciężka jazda konna. To chuj nadużywa przekleństw i pochodzi z miasta Poznań. To nawet jak mu się nie chce, to wpierdala wata zwrotka. To jak chodziło po windy, kurczę głośnik, rap głowa. Czyje pojebane wersy wciąż cytuje cała Polska. Komu wysyła nudesy twoja naj... Mogę dostać Oscara i Nobla, komu razem ze swym składem możesz Ruroleja postać. To ma chuju, co ubierasz i...
Nie wiem, nie mogę spuszować linii, nie mogę podejść do linii, nie mogę nic zrobić. No, jest to smutne, że mogę mieć first blooda i potem po prostu postać jest lepszą postacią, no.
Kto na Bliskim Wschodzie miał...
Ja nie wiem, jak Bautz gra te matchupy, kurwa, jak on gra te matchupy? Dlaczego ja gram na last picka na topie?
Czyj głos działa jebany synu, jara się kiebana ściana ognia.
A, bo to taka nuta. No, dzięki, już kurwa słucham. Paco to mój ulubiony raper. Ale nawet Magic Resy nie pomogą na Gwen, no bo to jest postać, co ma true damage, no rozumiesz? Thornmaila bijesz, żeby bić damage. Ta postać w ogóle opiera się na, na pierdolonym armorze.
Ty, ja też jestem fanem Rammusa i ogólnie Rammus to giga hamp, ale nie pomyliły ci się picki i itemki? Thornmail obowiązkowy na Rammusie, ale w cztery apków na jeden item, chociaż Mythicka z resistem byś se zrobił, W G L Rammus w cztery apków, mam brąza to wiem.
No, Rammus cztery H P-ków, dokładnie.
Numer, bo ciągle do niej dzwoniłem i już traciłem szacunek do siebie. Nie wiem, gdzie mam tych kolegów, którzy lali mi kielony, gdy wygrywałem W B W. Nie wiem, czy to takie...
Gdy wygrywałem W B W... Ej. Przyjdzie mi zaraz, ktoś mnie zabije.
Całą noc
Mm, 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 cały skład. A.
To nasz lot, tak to robi ekipa. Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot,
No i od razu się lepiej gra, jak nie ma Gwen na linii. Dobra, idzie już ten ziomek.
Nie musisz o nic się bać, to nasz lot. Trzeci sezon ekipa.
<laughs> Ale spierdalam, ty. Pyk. No, mam pomysł. Nie przyjdzie mi tu już raczej, nie?
Okej. Gwen ma jedenasty. Ma full mythic. No nie jest za łatwo. Za ekipę wskoczyłbym w ogień, nie?
Fajnie, że ten nowy rok zaczął się chujowo nie tylko dla mnie. Dobrze, że jesteś maksymalnie.
A, a, ała, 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 ucieczka! Git, dobra, od razu się lepiej gra, jak się gra proxy. Dobra, nie zauważy, nie? No, jadę ze składem. <laughs> Ale się gameplay, jaki gameplay! Kurwa, już do mnie idzie, na sto procent. Kocham moich ludzi, nasze bloki, nasze ruchy. <laughs> Co tam?
Nasze ciuchy, nasze Ej, ekipa to nosi, ekipa to siano kosi, ekipa wydaje płytę, więc wrzucają typie to dzisiaj u siebie.
Pyk. Ej, dobrze, dobrze jest.
Całą noc tańczy ze mną cały skład.
Ja ze buty kupiłem! Przecież to się mer... Sorcery gra na to. Nie wiem. Błędy, błędy, jeszcze raz błędy, max. No złe buty, no. No a potem się je sprzeda, potem się sprzeda. Teraz jeszcze Jakso, po Jakso kupię normalne buty. Drugi raz to samo zrobiłem, no ta, ale to... Bo, bo pierdolił mi Crazy Martino cały czas, że mam Magic Resy zbudować. To pierwszy item, gdzie widziałem potencjał, to widziałem Merkury, no. Pietrulo, Król, Kostek, Negolas, dzięki za suba. Ja, on już to zrobił?
Czy ten Zanzibar? Robimy swoje, taki mamy vibe. Mamy plan, to nie jest finał. Ekipa jest jak rodzina, więc nic już nie zatrzyma nas.
No i od razu Torment coś bije.
Zobacz, jak u nas to lata. To ciągła podróż dookoła świata, a obok mam brata i brata i brata i kilka tych sióstr. Czujemy luz, robimy tłum, gdy robimy ruch. Wiecie, jest szum, w nas młody duch.
Ty, no nie, no teraz te minionki schodzą na strzała. Dobry, dobry jest ten Torment first item, mówię wam. A Peramusa? No nie zadziała. Inna od reszty?
Cześć, orzeł czy reszka?
Ludzie, nowe miejsca, z nimi się W moim życiu ciągle Lecz nie chodzi mi o furę.
Może czy reszka? Reszka.
Lubię, gdy jest cała reszta.
Ty, pierwszy mój chyba uderzenie w towerka.
Kamaro to czasu kwestia, teraz go nie potrzebuję.
Nie idź tu na to, poproszę. Idź już na inną linię tą Gwen. Idź już sobie. Proszę cię. Dobra.
To nerko używa?
Cześć, mam pytanie do wszystkich graczy Rammusa na topie. Jakie robić runy?
Nie.
Jaki robić pierwszy item? I czym golicie cipkę frajerzy?
<laughs> No zabij go, no!
Pierdol się.
Dzięki Kasperek za pięć złotych.
Nie muszę być wielki, by się tak czuć. Z ekipą zawsze zagram jak znów. Nieważne do...
No i od razu lepszy teamek sflipowany. Wystarczyło Ra- Ramusa piknąć.
Idziemy do góry, z nami jest mura, nad nami chmury. Robimy ruchy,
Proszę, nie bierz mi tego. Nie, mój kanon.
Zobacz, jak wjeżdża murcik. Włosy mam niczym Vulpix. Choć tak wiele nas różni, tworzymy tu spółkę do spółki, yeah. Łapiemy sny, najwyższa pora. Otwieram drzwi, ale homora. Taki mam styl, to żadna rola. Jeśli mam drink, to wódka i cola.
Jak on gra? Pyk, pyk. Ale nakurwiam z główki. Dobra, do baski teraz. Czemu pozdro it? Dla kogo pozdro? O kurwa mać. O kurwa, jak to... Jak to bije! Dobra, zrobi, da radę. Czuję to. Strzelaj. O, Diana już jest.
I got the bag.
Idziemy Zeri, Hydra i drugi item.
She got some ass, bring it in. Bitch, I'm the news, C N N. Yeah.
To Zeri tyle bije, nie ja? Ja się założę, że ja już w chuj biję damage akurat.
Tell a friend, she got some ass, bring it in.
No mam pomysł, zrobię tak.
Bitch, I'm the news, C N N.
Pyk, pyk.
Yeah.
Dobra.
Drippin'. Really got the TikTok missing. This pimpin'.
Pozdro, pozdro, pozdro it.
Niggas got me living.
Pozdro.
You Jordan a Pippen. I'm Kobe, I'm never gonna dish it.
I...
I'm dissing as fuck and I ain't got the time to just kick it. I don't trust nobody cause I can't be fake.
Dzięki za... A dobra, zaraz ze suby przeczytam. Co ja kupuję? O co ci chodzi?
An option cause my soul can't change.
Dobrze kupuję.
And I'm tired of
Co to jest? Nie, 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 nie.
young nigga shit.
To nie może działać, prawda?
See your bitch.
Nie może, nie ma prawa, prawda?
I got the bag, tell a friend. She got some ass, bring it in. Bitch, I'm the news, C N N. Yeah, really it is. I got the bag, tell a friend. She got some ass, bring it in. Bitch, I'm the news, C N N.
Ty, on soluje chyba.
I buy that shit before I even know the price. This thirteen K
Jak to, jak ona będzie koksik, to ja nie wiem, kurwa, co jest z tą ligą nie, nie tak.
diamonds dancing, yeah, that boy be looking nice. I guess what you call that motherfucker.
Ale bije, ale bije, ale bije.
Got a Tatiana, put her in designer. She Italiana, she a sorta kinda, she Bjork cute. So she really fine, just sorta weird, and she got some cake. She give me O P P, B B, A P C, do your A B C.
Jak? Dobra, no nie wiem, jakby... Limity są testowane, no Koroi nieźle powiem. Na pewno jej nie mogę zabić, ale wydaje mi się, że mogę solować Dianę i M F-kę.
And I love it when a bitch cause I can't be
Obserwuję teraz tego gracza z Jakszo.
cause my soul can't change.
Jakszo na Zeri, no, nie wiem.
And I'm tired of being humble, bitch, I feel no way.
Gdzie jest damage? Na tej postce.
It's that young nigga shit, I might Pull up to your bitch like really
Jak to, jak to, jak to? Nie no kurwa, ja dostaję one shota tak czy siak. Tylko że się nie stakowało. Czy pod sandale coś dziś? Eee... No ale to wiesz, że to jest klikanie tylko w spelki, nie? I zostało już tam, nie wiem, z pięć bossów chyba. Damage Stormaila na tabie? No sześćset.
Co my tu mamy?
Teraz sześćset w tym fajcie zadało. tysiąc, tysiąc pięćset łącznie.
trzydziestu dwóch przystojnych, wysportowanych narodowców na obozie patriotycznym N O P u. Wielkie, twarde kutasy czekające na ssanie. Jędrne męskie dupy czekające na ruchanie.
Ta lepsze niż liga. Ja się dziwię ludziom.
Napalone chłopaki z O N R będą jebać ciasne męskie dziury.
Liga to jest najlepsze, co spotkało ludzkość.
Gorący polscy patrioci będą podawać do mordy swe fiuty.
Ej, wy do szkoły idziecie, nie?
Kutasy twarde jak kamień będą jebać, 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 jebać.
Już chyba dzisiaj nawet byliście. O kurwa mać.
Sperma jak manna z nieba. Ta, nie przesłyszałeś się, ziom.
Lol.
Napaleni narodowcy z O N R będą jebać się w dupę na obozie patriotycznym N O P u. W dupę, w dupę, w japę, w dupę, w dupę, w japę, w dupę, w dupę, w japę.
Eee. Da.
Aż nie dadzą rady dojść na
Test? Test, co? Co ona ma? Egzosta.
trzydziestu dwóch silnych, muskularnych narodowców na obozie patriotycznym, co nie marzą o niczym innym niż ssanie siusiaków, będą łykać spermę nopowców i błagać o dokładkę.
Nie, no już cofnęła. Na mapie widziałem. To sądzę o cashy? No spoko, ziomek.
Więcej, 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 więcej.
Dwie sekundy. Dobra, wydaje mi się, że mogę zone-shotować M F-kę, tak mi się wydaje.
Aż kurwa opadają ręce. Zgadza się, ziom. Doświadczeni narodowcy z O N R-u szkolą młodych, ciasnych chłopaków.
Testuję to.
Uczą ich, jak ssać chuja. Góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Ja pierdolę, no kto tak gra? No proszę cię, człowieku.
Przyjmować kutasy w dupę w imię wielkiej Polski. Tak właśnie, ziom, będą wypinać swe młode, męskie dupy.
No, widzisz, jakbym trafił R K, to bym ją zabił, ale to, że on gra jak największa chujoza.
Głęboko, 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 głęboko.
No widziałeś to?
W swoje piękne, męskie.
No nie mów, że zostałem ograny, bo widziałeś, co je zrobiłem. Ziomek flashuje mi spod towera.
Jaki dziś mamy dzień?
Dobra, pierdalam się tam.
Wielki dzień na obozie patriotycznym N O P u. Krzysztof Bosak przyjeżdża odwiedzić obóz z obs...
No strzelaj we mnie jeszcze, no! Tak, dobra, może być. <laughs>
żeby być jebanym całymi dniami w dupę przez wojowników Wielkiej Polski, przystojnych, wysportowanych patriotów.
Dobra, już, skipnij. You, excuse me, you are excused. O kurwa mać. <laughs> Ale sobie memiłem.
Typować? Hmm.
Dobry wieczór wampirze z Pomorza, z racji nowego roku może jakiś nowy ciekawy kontencik na streamie.
Dobry wieczór.
Nie wiem czy pamiętasz, ale rok temu obiecałeś nam Team Fortress dwa na streamie, oj tak tak to dobry moment żeby w niego zagrać, oj tak tak T F dwa pokcham.
O. Nagrywaj to. Jeden kilek. Zrobiony. Dobra, dwa zrobiłem już. Trzy. Trzy. Cztery. Pyk. No nie wiem, no. To jest takie proste. <clears throat> Słuchaj, Team Fortress dwa. Kto chce Team Fortress dwa, niech pierwszy podniesie rękę. Jak zwykle teamfight skerowany, ja nie wiem. Wszystko trzeba samemu robić. Co sądzę o transferze Ronaldo? Jakby ja go rozumiem. Kompletnie go rozumiem. W sensie... On już nic nie osiągnie, jeśli chodzi o jakiś... Mundial to był ostatni, no bo wątpię, że w wieku czterdziestu jeden lat podejdzie i w ogóle ma szansę wygrać. Wygrał wszystko, co było w europejskich yy, jakichś pucharach. Jakby, czy zagrałby teraz, nie wiem, w Realu i wygrał kolejną Ligę Mistrzów, to, to by chuja znaczyło, szczerze. Ale tak to może sobie zarobić chyba czterysta czy tam sześćset, nie wiem, czy na ile jest ten lat, ten kontrakt. Yy, milionów i... No, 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 wydaje mi się, że to jest zejście w dobrym momencie, no. Zmaksymalizowanie swoich... Yy, tak zwany cash out, rozumiesz? Jakbyś był w kasynie i cash outujesz. Amputowali ci ręce? Gratuluję. Dajcie mi... <laughs> Ja pierdolę, co on zrobił. Weź mnie ktoś uderz, żebym miał ten... Żeby z takim się robiły. Dobrze. Dobrze. Pa teraz. Pu! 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 One shot! One shot machine!
Dobra. Puh. Ła, ła, ła. Dobra, cofka. To kernał? Ramusik.
Ej serio, wypierdalajcie z tym T F dwa bando zjebów, ta gra ma w T A Q sto czterdzieści siedem przecinek osiemset sześćdziesiąt osiem aktywnych graczy, z czego pewnie połowa to boty, to nie dwa tysiące siedemnaście, Maćki jeden z drugim zamknijcie pizdy, T F dwa to nudna giera w chuj, odkryj głaz i wyjdź z dwa tysiące siedemnastego roku kurwo jebana.
Jakby wydaje mi się, ludzie... Ludzie dość mocno sentymentem do tego podchodzą. Tak samo jak do... zaczynałem Swords and Sandals dwa. No wiadomo, że ta gra jest... Taka gra dzieciństwa, no ale jest jakby nie jest turbo ciekawa. Siema Rido Liga, nie spam tak.